Dzień dobry. W scenerii takiej jak ta romantycy odkryli coś niesamowitego. Teraz, kiedy stoję nad wodą, to według pradawnych wierzeń słowiańskich powinnam jak najprędzej stąd uciekać. Słońce chyli się ku zachodowi, a na mnie mogłyby tu czekać jakieś stwory wodne. Utopce, nimfy, rusałki wodne, wodniki, czy też inne kreatury z pogranicza fantazji, które czyhały na przechodzących obok ludzi. Ale właśnie ta tematyka ludowa stała się kanwą wielu romantycznych utworów. I dzisiaj właśnie z tego miejsca chcę Wam opowiedzieć o dziadach, ale nie jako poszczególnych częściach, tylko jako o jednym dużym dziele. Wszystko zaczyna się jeszcze pomiędzy rokiem tysiąc osiemset dwudziestym a tysiąc osiemset trzydziestym. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku dwudziestotrzyletni Mickiewicz ma okazję obserwować obrzęd dziadów. Fascynuje go to, że mieszkańcy wsi skupiają się w kaplicy tak bardzo, bardzo późno przy trumnie osoby nieżyjącej i przyzywają dusze zmarłych, tak zwane dziady. Wierzą bowiem, że duszom cierpiącym z powodu jakichś jeszcze nie do końca odpuszczonych grzechów można pomóc, dając pokarm czy napój. Termin obchodzenia tej uroczystości przypada mniej więcej w tym samym czasie, kiedy my obchodzimy Zaduszki, kiedy my obchodzimy Dzień Wszystkich Świętych. W drugiej części Dziadów więc zgromadzony lud w kaplicy pod przewodnictwem guślarza przywołuje kolejne dusze. Na początku zjawiają się dzieci. Józio i Rózia. Może trochę zdziwiony jest Józio, że nie poznają go rodzice, nie poznaje go matka. Dzieci, które nie do końca mogą od razu wstąpić do nieba, do raju, bo w życiu nie zaznały goryczy. Pomóc im może ziarenko goryczy, czyli gorczyca. Widmu złego pana, które nawiedza kaplicę, pomóc już nic nie może. Był wyjątkowym okrutnikiem i chociaż władał tą wioską, traktował mieszkańców w sposób nieludzki.
Bił do nieprzytomności tych, którzy odważyli się ukraść jabłko z sadu, a kobietę z dzieckiem zostawił na mrozie w dzień Wigilii, także oboje zmarli. Kto nie był ni razu człowiekiem, mówi ludowa moralność, temu człowiek pomóc nie może. Piekielna zjawa nie może liczyć już na żadną litość. Towarzyszące jej dusze pod postacią ptactwa rozdziobują wszystko to, po, po co próbuje sięgnąć i nie pozwalają się pożywić. I ostatecznie duch pośredni. Młoda pastereczka Zosia, która nie traktowała zbyt poważnie swoich zalotników i grając z ich uczuciami. Jej dusza przez następne dwa lata, zdaniem guślarza, będzie jeszcze błąkać się w przestworzach, zanim dostąpi zbawienia. Na koniec pojawia się bardzo dziwny gość. Widmo, które nie reaguje na żadne wezwania, tylko uporczywie patrzy w stronę jednej z kobiet. Trzeba ją szybko wyprowadzić z kaplicy, bo i spojrzenie, i zachowanie tego podejrzanego gościa jest dziwne. O nic nie prosi, a podąża za tą kobietą. Być może wynika to z wielkiej miłości do niej. Druga część Dziadów Adama Mickiewicza powstała właśnie w ramach fascynacji tym obrzędem, tym połączeniem chrześcijaństwa i obyczajów pogańskich, które stały się, tak jak powiedziałam wcześniej, kanwą dla wielu historii romantycznych. Proste prawdy, w balladzie Romantyczność określone jako żywe, były w kontrze do prawd rozumowych, które hołubił szczególnie oświeceniowy racjonalizm. Ale z widmem, które poszło za pasterką, nie spotykamy się po raz ostatni. Czwarta część Dziadów. Również w podobnym okresie do chatki księdza, oczywiście nie katolickiego, tylko wyznania innego, ewangelickiego, do tej chatki, o której niewiele wiemy, o dwudziestej pierwszej przybywa niezwykły gość. Wygląda dziwnie, jest cały obdarty, oblepiony liśćmi, trzyma ze sobą gałązkę jedliny. Dzieci księdza zaczynają się go obawiać, ale wrodzona gościnność i dobro tego człowieka powodują, że wpuszcza on tego podejrzanego gościa. Gość z początku określany jako pustelnik nie od razu zdradza swoje imię, a jego dziwne zachowanie jest coraz bardziej niepokojące. Przypomina sobie wreszcie tak naprawdę Coś bardzo ważnego. Oglądając książki, które są na półkach u księdza, rozpoznaje żywot Heloizy Rousseau i Cierpienia młodego Wertera Goethego. Dwie książki, które dla, które dla romantyków były bardzo ważne, które stawiały na piedestale uczucia, emocje, a nie rozum. Ksiądz rozpoznaje w pustelniku swego dawnego ucznia Gustawa, ale wygląd Gustawa i zachowanie są skrajnie dziwne. Wkrótce dowiadujemy się, że Gustaw spędzi w tej chatce trzy godziny. Godzinę przestrogi, miłości, godzinę rozpaczy. Pierwsza jest oczywiście godzina miłości, opowieść o wspaniałej, kochanej Maryli, o kobiecie tak idealnej, jak te wszystkie wyśnione z ksiąg. Potem dowiadujemy się, że kiedy Gustaw wyjechał, to Maryla dokonała wyboru i wyszła za mąż za innego, bardziej zamożnego człowieka. Gustaw, będący świadkiem zaślubin, załamał się kompletnie, nie widział sensu życia. Odwiedził też w tamtym czasie chatkę swojej matki. Wspomnienia dotyczące utraconego życia rodzinnego i szczęścia są tutaj szczególne. My zwykle skupiamy się na jego cierpieniu związanym z tą kobietą, z Marylą, która przecież na pożegnanie podarowała mu tę gałązkę. Ale chciałabym zwrócić waszą uwagę na to, jak on opisuje dom rodzinny, jak był witany przez matkę, przez rodzeństwo, jak bardzo cieszyli się na jego widok, także i nawet sługi, które tam mieszkały. A teraz, kiedy przychodzi w to miejsce, to jest ruina rozkradana przez złodziei. We wściekłości Gustaw bierze jedną z cegieł i rozbija jednemu z tych złodziei głowę. Jedyną osobą, która później rozpoznaje Gustawa, jest stara służąca, informująca go o tym, że nikt tu już nie pozostał, matka zmarła. Gustaw jest sam na świecie. Godzina przestrogi jest jeszcze bardziej tajemnicza. Gustaw nie widzi sensu życia, przybija się sztyletem, ale nic mu nie jest. I kiedy wybija północ, znika. Zanim jednak to zrobi, prosi jeszcze księdza o to, żeby przywrócić obrzęd dziadów, bo on bardzo pomaga duszom. Dziwne, prawda? My do końca nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy Gustaw w rzeczywistości był człowiekiem, czy widmem samobójcy, bo według wierzeń ludowych widma właśnie ludzi, którzy odebrali sobie życie, mogą przyjąć postać upiora albo nawet wąpierza. W ten szczególny okres, w tę noc, pod koniec października, początek listopada, związaną ze świętem dziadów, przybywają z powrotem w te miejsca, w których zmarły, które były dla nich ważne.
Motto, które pojawia się w czwartej części, nawiązuje do drugiej. Jest związane ze słowami, że ten, kto na ziemi zaznał miłości takiej jak raj, jak coś cudownego, nie trafi do nieba od razu. Tego samego Gustawa spotykamy w trzeciej części Dziadów, wydanej już w latach trzydziestych, ale nazywanej Dziadami drezdeńskimi, bo tam właśnie zostały napisane. I ta część jest najbardziej trudna w odbiorze, ale też, moi drodzy, najtrudniejsza ze względu na ogromny mistycyzm, bo wszystko, co się w niej dzieje, wpisane jest w Boży plan dla naszego narodu. Bo w trzeciej części Polacy to naród wybrany, Chrystus narodów. Ale dlaczego powiedziałam, że spotykamy Gustawa? Bo w prologu do trzeciej części Dziadów widzimy więźnia w carskim więzieniu. Mickiewicz nawiązuje do procesu filomatów i filaretów z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego roku, kiedy carski namiestnik, senator Nowosilcow, chcący za wszelką cenę wykryć spisek na Litwie, wtrącił do więzień ponad stu młodych ludzi, w tym także dzieci. Sam był oskarżycielem, sam był śledczym, sam był sędzią i wielu z tych ludzi skończyło na Syberii albo nie przeżyło przesłuchań. Takim więźniem musi być Gustaw, ale obecność anioła stróża i innych dobrych duchów oraz tych, które próbują im przeszkodzić, a więc złych mocy, sugeruje, że nasz więzień ma ważną rolę do odegrania. Pod koniec prologu na ścianie zapisuje kredą po łacinie słowa, że oto zmarł Gustaw, narodził się Konrad. My to odczytujemy bardzo symbolicznie. Nasz bohater, chociaż jest tym samym człowiekiem, już teraz nie przeżywa miłości do kobiety, a miłość do ojczyzny. Miesiąc później w Wigilię, kiedy więźniowie gromadzą się w celi Konrada i kiedy Konrad słyszy o różnych torturach, represjach, okropnym zachowaniu wobec Polaków, zaczyna śpiewać pieśń zemsty, pieśń wampiryczną, w której mówi o wysysaniu krwi wroga i zemście z Bogiem lub mimo Boga. Przerażeni więźniowie opuszczają jego cele, ale to nie koniec. Bohater przechodzi do wielkiej improwizacji, w której domaga się od Boga odpowiedzi. Uważa się za poetę o tak wielkiej mocy kreacyjnej, że mógłby dorównać samemu Bogu, ale pysznemu Konradowi Bóg nie odpowiada, a już tym bardziej nie daje mu władzy nad ludzkimi duszami.
Przyszłość narodu zostaje jednak objawiona innemu człowiekowi, pokornemu księdzu Piotrowi, który później ratuje Konrada egzorcyzmami, a kiedy modli się w swojej celi, ma wizję. Widzi scenę podobną do tej, którą znamy z Ewangelii. Scenę, w której wywożona na Syberię młodzież, Polacy, przypominają drogę Chrystusa na Golgotę. Zachowanie żołnierzy rosyjskich przypomina zachowanie rzymskich żołnierzy. Ukrzyżowany Chrystus to ukrzyżowana przez zaborców Polska, a Matka Boska to Matka Wolność płacząca pod krzyżem. W Ewangelii wiemy, że Chrystus na trzeci dzień zmartwychwstał, a potem wstąpił do nieba. Ale u Mickiewicza tutaj jest pewna różnica. Umęczony polski naród wznosi się do nieba, a wielki mąż ma trzy oblicza i patrzy w trzy strony świata. To Polska, która zostaje namiestnikiem wolności, nie tylko sama staje się wolna, ale też przynosi wolność innym ujarzmionym przez zło narodom. To zapowiedź przyszłych losów Polski, Chrystusa narodów i pociecha dla tych, którzy myślą o przegranej powstania listopadowego, w którym sam Mickiewicz nie mógł wziąć udziału. Pociecha dlatego, że wreszcie ofiara młodzieży została zrównana z ofiarą Chrystusa na krzyżu. A skoro nasz Zbawiciel zmarł za nasze grzechy, nie było innego wyjścia, tak Polacy cierpią, a ta niewinna ofiara stanie się podwaliną wolności. Trzeba jeszcze pocieszyć Polaków i pokazać, co stanie się z senatorem Nowosilcowem, tym straszliwym człowiekiem zapatrzonym wyłącznie na to, czy ma łaskę carską, czy nie. Scena w jego komnacie, kiedy diabły zsyłają mu stosowny sen, dowodzi, że jest już potępiony za życia. W śnie tym najpierw zyskuje łaskę cara, a później ją traci. Wiemy więc, że bardzo boi się swojego zwierzchnika, ale tak naprawdę jedyne, na czym mu zależy, to zaszczyty, pieniądze, no i zazdrość dworzan. Tak niskie pobudki, żeby katować niewinnych ludzi i za wszelką cenę uzyskać jakiekolwiek nawet fikcyjne potwierdzenie spisku. A przecież takiego spisku nie było. Bo czy młodzież tak naprawdę z Towarzystwa Filomatów i Filaretów, która spotykała się, czytała polskie utwory, pisała patriotyczne wiersze, to było jakiekolwiek zagrożenie? Ale w scenie balu senator mówi nawet, że Takie dążenia wolnościowe trzeba zdusić w zarodku i nawet jeśli dotyczy to dzieci, to i one będą zsyłane na Syberię. No i przypominamy sobie, że w pierwszej scenie Sobolewski opowiada o więźniach wywożonych właśnie w tym kierunku, a wśród nich dziesięcioletnim dziecku, które miało kulę przytwierdzoną do nogi o ciężarze własnego ciała. I kiedy zastanawiamy się, co takie dziecko mogło zrobić, jak spiskować, to wiemy już, że dla senatora Nowosilcowa jego wiek nie stanowił żadnej przeszkody. I wreszcie w ostatniej scenie, w dziewiątej scenie, wracamy na dziady. Młoda kobieta prosi guślarza, aby wywołał ducha pewnego poety. Ale ten duch nie nadchodzi, a guślarz mówi, że musiał zmienić imię albo jeszcze żyje. Jednakże oboje wkrótce stają się świadkami nie tylko pewnej wizji, kiedy możemy zobaczyć takie wręcz makabryczne szczątki wydobywające się z podziemi, jak się wkrótce okazuje, szczątki carskich urzędników, donosicieli, ale też widzimy kibitki jadące na północ, wozy wiozące więźniów, a wśród nich tego szczególnego, który ma wbite w pierś strzały i plamę na czole. Może to właśnie ten mężczyzna, wbite strzały symbolizują rany od wroga, a plama na czole wadzenie się z Bogiem. Może to właśnie nasz Konrad. W trzeciej części Dziadów jest jeszcze ustęp, który należy przeczytać. To droga Konrada do Rosji, to opis pomniku cara, przedmieść stolicy, przeglądu wojsk, a wszystko to zmierza do tego, żeby pokazać, jak strasznym tyranem jest ten człowiek, który nie szanuje ludzkiego życia. Ale jest też wiersz do przyjaciół Moskali. Tutaj na myśli Mickiewicz ma swoich przyjaciół, młodych dekabrystów, powstańców przeciwko carowi, których ostatecznie rozgromiono i zesłano albo zabito. Niemniej, moi drodzy, jak widzicie, wszystkie te trzy części łączą się postacią, ale także przesłaniami. Zobaczcie, jak od tego przesłania o ludowej moralności, o prawdach żywych Mickiewicz przechodzi do tego, co dziś znamy jako polski prometeizm w postaci buntownika Konrada i słynny mesjanizm polski, w którym wiemy już, że nasz naród ma szczególne posłannictwo w dziejach świata. I we wszystkich tych częściach nawiązanie do tego mistycznego, dziwnego obrzędu, w którym chrześcijaństwo łączy się z tym, co pogańskie, którego nie akceptuje Kościół, a które zdaniem Gustawa było tak bardzo potrzebne duszom czyśćcowym.
Chciałabym, żebyście zobaczyli Dziady jako coś niezwykłego. Coś, co jest nie tylko wizją Mickiewicza, jego pomysłami, uosobieniem polskiego romantyzmu, ale też jako dzieło ponadczasowe, wyjątkowe. O nas, o Polakach, o naszej kulturze i o tym, co dla nas najbardziej wartościowe. Miała powstać piąta część opisująca przygody Konrada na zesłaniu i jego wielki powrót. Ale nigdy nie powstała. Pozostaje nam sobie więc tylko wyobrazić, jaki mógłby być dalszy ciąg tej historii. A może kiedyś na języku polskim napiszecie taki dalszy ciąg? Życzę Wam powodzenia z dziadami i nie poddawania się. A jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące na przykład trzeciej części, to zapraszam na nasz kanał, na którym jest dużo filmików na temat każdej części Dziadów. Dziękuję Wam za towarzystwo w tej wspaniałej, romantycznej scenerii i do zobaczenia.